Dzień dobry, witam serdecznie we wtorek, 8 dzień grudnia. Rozpoczynamy nasz poranny przegląd techniczny od EURUSD. Tradycyjnie interwał szeroki, bo sesyjny. Z uwagi też na to, co w ostatnim czasie tu się działo, jak wzrosty były silne, jakie poziomy osiągały. Mowa tutaj przede wszystkim o tym, co się działo w listopadzie i też ten początek grudnia wypełnia poziom techniczny dwóch silnych mierzeń FIBO, zewnętrzne 127,2 z tej korekty spadkowej, w zasadzie wrześniowej, oraz 786 tutaj z takiego szerokiego mierzenia na przestrzeni ostatnich w zasadzie dwóch lat budowanego, a więc 786, fajna biegunowość tutaj też w tych okolicach się nam ukształtowała. No, poziomy, jakie osiągane są na euro USD, tutaj zmuszają do tego, żeby ten interwał czasowy rozszerzyć, żeby pokazać, skąd ta strefa tutaj się wzięła. 1,2150 mniej więcej to jest kurs, który nas interesuje. Widzimy, że wczorajsza sesja coś w stylu spadającej gwiazdy zostało wygenerowane. Tutaj jakiś dolny cień się pojawia na tej formacji świecowej sesyjnej. Natomiast wyraźny górny cień pokazuje, że ta aktywność tutaj sprzedających jest dosyć istotna. Dzisiaj oczywiście sesja azjatycka jeszcze dosyć spokojnie, także czekamy, jak rynki na sesji europejskiej będą rozgrywane i też na sesji amerykańskiej oczywiście, jak ta formacja z dzisiaj się ukształtuje. Wtedy będzie można jakieś większe kroki podejmować, szukać może shortów. A jeżeli chodzi o shorty, to możemy sobie pomierzyć właśnie tą korektę, z której utrzymujemy 127,2, możemy sobie pomierzyć jej rozpiętość i gdzieś w ramach korekty pędzącej układu AB równa się CD wyznaczyć najbliższy target dla, w zasadzie najbliższy, może dosyć szeroki target, jeżeli to równość by była zachowana i jeżeli ta korekta miała być dosyć sporych zasięgów, byłoby to 1,1770. Natomiast podchodząc tak bardziej lokalnie też do wykresów, to w ramach tych wzrostów w zasadzie od początku listopada, tej ostatniej podfali wzrostowej, tego swingu, uzyskujemy też w układzie 1 do 1 ciekawą strefę wsparcia na okrągłym 1,2000 na tej barierze tej psychologicznej, jeżeli chodzi o główną parę walutową. Pomiar FS100 wyznacza nam tutaj wsparcie lokalne 1,2000, a więc około 180 pipsów od, no nie, nawet nie 180, 100, 100 właściwie 10, tak, od obecnych wycen. Także takie dwie strefy, 1,2000 przy głębokiej korekcie 1,1770. Jeśli chodzi o DAX-a, niewiele się dzieje na DAX-ie w zasadzie.
Nadal mamy tutaj z interwału jednogodzinowego, natomiast czekamy cały czas na powrót tej takiej dynamiki na DAXie, w jakiej najlepiej się handluje oczywiście na tym indeksie. 13460 te szczyty pozostają górnym ograniczeniem, to powtarzam właściwie od kilku czy kilkunastu sesji i okrągłe 13 tysięcy punktów dolne ograniczenie cenowe. I tak naprawdę wydaje się, że dopóki rynek nam tutaj nie wybije górą lub dołem, to ta zmienność będzie taka nadal taka monotonna, tak? Nie będzie tego poweru na notowaniach, nie będzie tych sesji kontynuacyjnych, które są gdzieś taką podstawą, żeby próbować takiego typowego swing tradingu dwu-, trzysesyjnego przynajmniej. Wtedy te notowania, te szybkie zwroty na notowaniach utrudniają, to właściwie eliminują taki styl handlu, żebyśmy gdzieś próbowali poprowadzić pozycję przez dłuższy okres czasu z całkiem przyjemnym wynikiem. Także gdzieś w połowie tego range'u bocznego znajdujemy się nadal na DAXie już w zasadzie mniej więcej miesiąc, tak. Może nie jest jakaś... Tutaj mieliśmy zmienność w okolicy 13 300, mieliśmy 300-punktowy range, tutaj wydaje się, że jeszcze trochę to zawężamy, więc no zobaczymy, tak. Czekamy po prostu na wybicie. Jeżeli ktoś swing trading uprawia, to zdecydowanie warto poczekać na wybicie. Jeśli chodzi o kabla, na interwale 4-godzinowym mamy układ overbalance wyznaczony i w zasadzie on niemal został osiągnięty. Przesuwając ten prostokąt minimalnie wyżej, to strefa wsparcia 1.3220. To była brana pod uwagę ta korekta spadkowa, największa tutaj od końcówki września. To jest w zasadzie ostatni tydzień października. Od 1.3180 do 1.2850. No i zobaczymy, być może będzie w 100% ten poziom wypełniony. Tutaj zabrakło nam minimalnie powiedzmy 5 pipsów. Mamy podbitkę podczas sesji amerykańskiej wczorajszej, uspokojenie sesji azjatycka. No i zobaczymy dzisiaj może w przypadku umocnienia amerykańskiej waluty będzie druga okazja gdzieś, żeby móc rozegrać tą strefę. No, dotychczas reakcja całkiem fajna, bo na jakieś 180 pipsów już, więc całkiem przyjemna. Mieliśmy wypełnienie jakiejś 2/3 układu, 2/3 przestrzeni prostokąta, także w przypadku retestu jak najbardziej warto obserwować jeszcze tą strefę 1.3220.
Jeśli chodzi o ujka, dolar jen, w zasadzie niewiele się tutaj zmieniło, podobnie jak na DAXie, podobnie tak na dolar jenie cały czas poruszamy się w 100-pipsowym range'u, a więc bardzo mały zakres cenowy wykonywany jest tutaj na dolar jenie i w zasadzie od kilkunastu sesji mamy 104,65, 103,65. Rynek testował zarówno dolne ograniczenie, jak i górne ograniczenie i w zasadzie również, tak jak i na DAXie, tak jak i tutaj, przede wszystkim czekamy na nowe szczyty lub nowe minima i myślę, że to powinno otworzyć jakąś skalę zmienności większej na tym instrumencie, bo na obecnych warunkach dosyć ciężko tutaj uprawiać handel z dobrym stosunkiem zysku do ryzyka po prostu, tak? Te poziomy stop lossów w stosunku do take profitów są zbyt, a właściwie take profitów do stop lossów są zbyt płytkie, żeby bazując na prawdopodobieństwie skuteczności naszych zagrań było to w jakiś sposób opłacalne na tej parze walutowej. Także do obserwacji dwie strefy dolnego i górnego ograniczenia, dwie strefy określające ten range, ale z takim warunkiem, że w praktyce do handlu warto usiąść do tej pary walutowej po prostu jak zobaczymy wybicie górą lub dołem.